Witajcie, w tym filmie poinformuję Was o nowościach w G T A Online. I tak, zacznijmy sobie od premii. I teraz jest premia dwa razy kasa i R P na wyścigi z pojazdami specjalnymi. Druga premia jest dwa razy kasa i cztery razy R P na wyścigi kaskaderskie. Trzecia już premia jest dwa razy kasa i R P na próby czasowe z R C Bandito. Czwarta i ostatnia premia jest na skoki spadochronowe Junk Energy dwa razy kasa i R P. Teraz przejdźmy sobie do zniżek i zacznę od zniżki mało istotnej, której nie umiem znaleźć. Mianowicie jakieś ubrania są tańsze o pięćdziesiąt procent. Co to jest? Powiem Wam po angielsku, jak się to pisze. Jest to tak. Utility Tops, Vest and Plants. Nie wiem, co to jest. Nie umiem znaleźć. Jak ktoś wie, można pisać w komentarzu. Albo mi się nie wyświetla przez wcześną godzinę nagrywania tego filmu, bo jest godzina jedenasta trzydzieści. Następna zniżka jest na garaże. Wszystkie garaże są tańsze o trzydzieści procent, niezależnie od wielkości. W Legendary o trzydzieści procent mamy tańsze to zielone autko, nie wiem jak je przeczytać jakby co. W Southernie o trzydzieści procent mamy tańszego Waltona. W Warstocku pojawiły się dwie nowe radiolki, pierwsza to jest Impaler, a druga Dominator. U Simona o trzydzieści procent mamy tańsze Infiniti X F. I ostatnia zniżka jest wanie z bronią o pięćdziesiąt procent jest tańszy pistolet bojowy. Nie będę wam pokazywał, gdzie jest van z bronią, bo codziennie jest on w innym miejscu. Jakby ktoś nie wiedział, gdzie on jest, to polecam stronę G T A Web. I na sam koniec przejdźmy sobie do darmowego autka. Jest to Albany V S T R. I co trzeba zrobić, by zgarnąć go za darmo? Musicie przez trzy dni z rzędu zająć najmniej trzecie miejsce na wyścigach z klubu samochodowego. No i to by było już wszystko, co miałem wam do przekazania w tym szybkim newsie. Trzymajcie się, do następnego filmu, pa pa.